Cześć, na tym filmiku pokażę Ci, jak zrobić rozszerzenie ze słupków, czyli dwa słupki w jednym oczku. Wykonałam jeden rząd słupków. Aby kontynuować pracę, muszę wykonać 3 oczka łańcuszka i odwrócić robótkę. Kiedy wykonasz 3 oczka łańcuszka i obrócisz robótkę, robisz narzut na szydełko i wbijasz się w czwarte oczko od szydełka. Wykonujesz standardowo słupek i teraz przy rozszerzeniu robisz kolejny narzut i wbijasz się również w to samo oczko. Wykonujesz dwa słupki w jednym oczku. Zobacz, to jest rozszerzenie. Pokażę Ci jeszcze raz. Narzut. Wbijamy się w oczko. Podbieramy nitkę, wyciągamy, przeciągamy przez dwie, później przez dwie i wykonujemy następny słupek w tym samym oczku. Zobacz, wykonałam cały rząd rozszerzeń, czyli w każdym oczku wykonałam po dwa słupki. Wychodzi taki wachlarzyk.